Siema, siema, tutaj Torii. W dzisiejszym odcineczku porozmawiam sobie dokładnie o wszystkich nowych świątecznych skinach, które właśnie wejdą w tej aktualizacji za parę dni. Powiem wam, ile one moim zdaniem będą kosztować i czy warto będzie je kupować, więc myślę, że warto sobie obejrzeć ten odcineczek do końca, to jest na pewno, no bo można się z niego wiele dowiedzieć. Ale dobra, zacznijmy od tego, żeby tutaj każdy zostawił łapeczkę w górę, będę każdemu mega wdzięczny. Jak wbijemy ich dużo, to wtedy całkiem możliwe, że kupię jakiegoś z tych skinów, więc dawajcie mordki, kto może lajkuje, nie wiem ile łapeczek wbijmy, tyle ile dacie radę, będzie kozacko. Oprócz tego też koniecznie subskrybujcie mój kanał, to już w ogóle będzie przepięknie. Każdy nowy subskrybent jest tutaj bardzo mile widziany, jestem mu mega wdzięczny. No i jeszcze możecie w komentarzu napisać, ile waszym zdaniem będą te skiny kosztować, to z chęcią po prostu przeczytam. No a teraz już nie będę przedłużał tego wstępu i lecimy! A więc okej, mordki, na początek zacznijmy sobie tutaj od skina Snowman Tick, czyli tego bałwanka Ticka. Jeny, ja się nie spodziewałem, że oni będą w stanie dodać tak fajnego skina, kurczę. Ciągle czekałem po prostu, żeby w końcu dodali jakiegoś bałwana, gdyż no wiecie, <laughs> dziwnie to zabrzmiało, bałwana. Chodzi mi oczywiście o skina bałwana, bo ogólnie, no już od jakiegoś czasu były po prostu takie propozycje na skiny bałwankowe, no i żadne jeszcze nie były dodane. No i w końcu się udało, mamy takiego pięknego Ticka. Co do niego, no to jak widzicie, składa się w większości ze śniegu, jak to bałwan. Ma piękną marchewę na nosie, ma też buzię z kamyczków, oprócz tego jego wyrzutnie są spoczko takie zaśnieżone, piękny, długi szalik i dziwny kapelusz, który jest otwarty u góry, ale o tym to już mówiłem wam dzisiaj w odcinku na głównym kanale. Kto jeszcze go nie widział, to może śmiało wejść, a ja teraz mam ciężką sytuację i idę dam chyba, albo i jest, 100 HP, halo, co tu się dzieje? Przeżyję czy nie? Może przeżyję, kurde. O, jeszcze go dojadę? Aj, aż tak to chyba nie. <laughs> Co tu się dzieje? Dobra, uciekłem, poczekajcie, dajcie mi się tutaj od niego odsunąć i wtedy dalej będę kontynuował moją piękną rozmowę. To było ryzykowne, że tu wbiłem. Dawaj mi go, cwaniaczka jednego. <laughs> Haha, z królem to nim się nie zadziera. Dobra, wielkie starcie i zaraz dokończę, mordki, okej? Bo tutaj się robi naprawdę mega ciekawie. Jak kogoś spotkam, o, czy to będzie winek? Czy to będzie winek? Odepchał mnie, no co za cwaniak. Dawać mi go. Cholera, dajcie, dajcie. Jest! O, ale to była giera ostra. <laughs> No ale dobra, może teraz nie będę włączał kolejnej giereczki, tylko po prostu dokończymy rozmowę, bo o tym jest dzisiejszy odcinek, nie? A więc co do tego skina do Ticka, no to moim zdaniem będzie on kosztował 80 gemów. To według mnie jest praktycznie pewne, no chyba że tam dodadzą jakieś specjalne dźwięki, animacje i tym podobne, ale jednak 80 gemów się tutaj najbardziej wchodzi w grę, ani 30, ani 150 nie wygląda mi tutaj pewnie. Po prostu mówię 80 gemów i wydaje mi się, że tak to będzie. Zobaczymy. Drugi skin to nie kto inny jak ten piękny wariat do Franka. Ej, to jest typowy wariat, zobaczcie, co on ma na łbie. <laughs> Poobwiązywany jakimiś tutaj lampkami, choinę swoją w dłoniach trzyma, no co za wariat, typowy wariat. <laughs> No zobaczcie na niego, serio, tak śmiesznego skina dawno nie widziałem, ale jakby nie patrzeć, jest on też mega świąteczny i za to naprawdę mi się strasznie podoba i kurczę, no nie wiem, czy się nie skuszę na jego kupno, zobaczymy. Zostawcie łapeczkę w górę, mordki, jak możecie, przypominam, jak będzie dużo, to wtedy na pewno jakiegoś skina kupię.
No generalnie mega fajny skin, co tutaj dużo mówić i moim zdaniem on spokojnie może kosztować 150 gemów. Jest też opcja, że 80, ale ja chyba obstawiłbym tutaj, że 150 gemów. To jest takie najcięższe w sumie do obstawiania z nim, bo nie wiadomo, jak to będzie, ale myślę, że 150 albo 80 to jest pewne, a ja bardziej byłbym za 150. W ogóle na koszulce, na tym swoim sweterku rozdartym ma on nawet stroik taki piękny. O matko, ej, kozacki, typowo świąteczny skinek, sztos. I w ogóle jak to jest możliwe, że on se z choiną chodzi i nawala ją? <laughs> Na pewno mega fajnie się nim będzie grało. Trzeci skinek to nie kto inny jak skin do Gale'a, którego widzieliśmy już no długo, długo wcześniej. On był nawet na tym ekranie ładowania, który jest teraz jeszcze w tym wcześniejszym Brawl Talku. No i w tym naszym update'cie teraz co był wcześniej. No i już wcześniej można było go dostrzec. Skin najprawdopodobniej jest Supercell Make, z tego co pamiętam, po prostu stworzony przez graczy. I naprawdę mega, mega ładny skinek. Generalnie no wyglądał dosyć prestiżowo, jak widzicie, ma złote elementy, ma swoje bębenki, na których nawala. <laughs> Też tym skinem będzie się kozacko grało, o to jestem pewny. Generalnie Gale ma już fajny skin, ten taki, wiecie, za karnet, który był do zdobycia. Aczkolwiek no tego też bym z chęcią przygarnął do swojej kolekcji, chociaż no raczej 30 gemów to jest pewne, że on nie będzie kosztował, a ja więcej no raczej za niego nie dam. No myślę, że obstawiłbym tutaj no tak samo, albo 150, albo 80, kurde, któryś z tych skinów, on albo Frank będzie kosztował 150, mi się wydaje. Tylko teraz pytanie, który? Dobra, za tego zaryzykowałbym może <laughs> 80, jak tam dałem 150, to tutaj damy 80, ale to jest takie ryzykowne, może być tak samo na odwrót, że ten będzie 150, a Frank 180. Ciężko naprawdę tutaj ocenić, ale generalnie no skinek piękny i jak ktoś lubi grać bardzo Gale'em, to polecam. Okej, oczywiście tutaj poczekajcie, kliknę w El Primo. Doszły do nas jeszcze tutaj kolejne srebrne skiny. Jak widzicie, tutaj właśnie jest taki piękny srebrny El Primo, który się tutaj świeci. No i doszły też nowe te srebrne i złote skiny, ale to o tym pewnie wiecie, bo to mówili w Brawl Talku i tutaj nie ma co obstawiać ich cen, bo są one wiadome. Gdyż srebrne kosztują 10 tysięcy, a złote 25 z tego co pamiętam. Okej, może tego 8-bita mi się od razu uda dojechać? Chyba tak, no słabo to rozegrał, albo jeszcze mi pitnie. Dobra, już się bałem. <laughs> Co jest grane? No, ale wracając do rzeczy, no to jeszcze na pewno będzie jeden skinek. Pewnie większość z was to zobaczyła, Jezu, ja skaczę po tych jakichś... O, dajcie mi te moje cuby. No, wracając do rzeczy, wielu z was pewnie zobaczyło też nawet na Brawl Talku, że po prostu będzie skin do Brocka ten darmowy w nagrodach. No ja już to wiedziałem dużo wcześniej, bo jednak dawali oni nam różne podpowiedzi o tym. Między innymi nawet jego działko, czy tam jego okulary były na tam jakichś obrazkach, które wcześniej wstawiali, więc można się już było domyśleć o tym, że po prostu ten skin powróci. No i generalnie on będzie darmowy, tak jak wam mówiłem, o to się nie bójcie, ale też chodzą plotki, jak już mowa o darmowych skinach, to pewnie pamiętacie rok temu, co to było, co nie? Że dostaliśmy tego skina do Ricocheta, nie? Jego starą wersję. No i właśnie chodzą plotki, że teraz ma on powrócić za 30 gemów do sklepu. Moim zdaniem nie jest to zbytnio prawdopodobne. Okej, czekajcie, zrobimy to, ale to zepsułem, dobra, uciekam stąd. Ej, no to tam mi tu jeszcze krąży, dobra, dedam chyba teraz. To jest jak nic dednięcie, o nie. Mogłem go jeszcze spróbować wyrzucić, ale no ciężko było.
No ale wracając do rzeczy, tak jak mówiłem, chodzą pogłoski, że wraca ten skin do Rico. Nie wiem, ja w to wątpię, moim zdaniem nie, aczkolwiek nie mówię, że na pewno nie, tak mi się po prostu wydaje. No i oczywiście w te święta powrócą nam też skiny świąteczne, tak jak tutaj właśnie Święty Mikołaj, Dynamike, ale o tym już też sporo razy wspominałem. Tam nawet twórcy potwierdzili, że one wrócą, ale będą po raz ostatni, więc no. Kto jeszcze ich nie ma, to możecie sobie je kupić pewnie w tym roku. Takiego Dynamike'a, następnie kto tam jeszcze był? Skinek na pewno do Penny tutaj. No i tutaj mamy tą świąteczną Penny, ja posiadam te wszystkie świąteczne skiny, bo jednak bardzo lubię ten klimacik. Spójrzcie w ogóle, takie właśnie mają specjalne tutaj odznaki, przebrani na święta z Brawl Stars, to nie? No i jeszcze tutaj był jeden skinek. Oczywiście należą do Nity, przegapiłem ją, była wyżej. Czerwononosa Nita, no też jest sztosem. W ogóle te świąteczne skiny są piękne, te też. Ja uwielbiam mega świąteczne skórki, gdyż mają ten taki fajny klimacik. No i po prostu są przepiękne, co nie? Tak samo też ponoć te pirackie są szanse, że wrócą. Ja niestety nie posiadam żadnego tego pirackiego skina, ale chodzi oczywiście o te skiny, które były rok temu na święta i po prostu były to takie pirackie skiny. Pirat Poco między innymi, Korsarz Colt, no i ten właśnie Pirat Carl, z tego co pamiętam, no to były te skiny. No i podsumowując, jak miałbym wam polecić, jakiego skina najlepiej kupić, tak łącznie z tych wszystkich, no to moim zdaniem jest to Tick, gdyż nie będzie on jakiś mega drogi i no wygląda przepięknie, sami widzicie, kurczę, taki biały bałwanek, jeszcze takiego czegoś nie było w Brawlu, no i naprawdę warto. To jest taki skinek, którego moim zdaniem najbardziej, po prostu najbardziej warto kupić, wiecie, o co chodzi. Napiszcie w komentarzu, który z tych skinów podoba wam się najbardziej, to wtedy będę widział, że oglądacie do końca. A ja dziękuję każdemu, kto tutaj dotrwał, pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę i subika, jak jeszcze tego nie zrobiliście, ale myślę, że każdy prawdziwy widz już to zrobił, co nie? <laughs> To się ceni, więc dziękuję od razu z góry. Możecie też wbijać na moje wszystkie social media, między innymi na mojego Instagrama Toriiyt, gdzie tam często wlatują jakieś moje nowe foteczki, więc śmiało możecie zajrzeć. Wbijajcie też na inne social media, takie jak Facebooka, Tori Konta, gdzie możecie mi wysyłać zaproszenia do znajomych. No i polecam wam wbijać też na główny kanał, bo no dzisiaj tam wleciał odcineczek, nie każdy pewnie go widział, więc możecie sobie obczaić, bo tam też powiedziałem dużo takich ciekawych rzeczy o właśnie tym Brawl Talku, który był wczoraj, których właśnie w nim nie mówiono, a można je zauważyć, więc koniecznie wpadajcie i po ukryte rzeczy. Śmiało, śmiało, macie link w opisie. No i dziękuję każdemu jeszcze raz za obejrzenie do końca, widzimy się w następnych filmach, siemanko mordeczki, cześć!